Moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy piękny, przepiękny dzień niedzielny. Zobaczcie, jaka jest śliczna pogoda za mną. Ja już jestem po śniadaniu, oczywiście były tosty, muszę zacząć e, zmieniać e, swoje śniadanie, bo widzę, że w weekendy zawsze jem tosty. Wcześniej była to jajecznica, teraz przerzuciłam się na tosty, więc chyba czas wrócić z powrotem do jajecznicy. Ogólnie pogoda jest naprawdę piękna, jest ciepło, fajnie wieje wiatr, ale nie jest wcale, wiecie, ten wiatr też taki mega upalny, tak jak to, wiecie, było w czerwcu, że te upały były trzydziestostopniowe, tylko taki przyjemny letnio-jesienny wiaterek. Ja w ogóle mam na sobie, może Wam pokażę tą sukienkę, co ostatnio zamówiłam, czekajcie, o. Co ostatnio zamówiłam na W W, co Wam pokazywałam w filmiku cztery sukienki za pięćdziesiąt złotych. Jeżeli nie oglądaliście tego filmiku, to koniecznie go obejrzcie. I ja sobie y, przywiązałam tą sukieneczkę paskiem, dlatego że ona trochę była taka mm, walcowata, przez co tak trochę średnio się w niej czułam, ale z paskiem myślę, że całkiem w porządku wygląda. W ogóle dla mnie hitem są tu tutaj te y, ramionka, no to jest super, to jest świetne, naprawdę. I y, tak. I w planach mamy, o, w ogóle uczesanie jeszcze Wam pokażę, zrobiłam sobie takie fajne dwa warkoczyki na bokach, myślę, że też to całkiem fajnie wygląda. Makijaż to tylko właśnie oczy, nie dawałam tutaj żadnych podkładów i tak dalej. A w planach mamy pojechać dzisiaj do Uli, zaraz właśnie się wybieramy, umówiliśmy się na jedenastą. I myślę, że fajnie, miło spędzimy czas. Niestety Ula jest teraz sama, bo Paweł, czyli jej mąż, pracuje i też chwilowo teraz nie ma dzieciątka, więc pojedziemy i akurat przyjmie nas sama. No i to też będzie fajnie, bo pijemy sobie kawę, herbatę, miło spędzimy czas, yy, więc takie są plany, a potem, szczerze mówiąc, nie wiem, co będziemy robić. Mam nadzieję, że uda mi się może pójść na rower albo na jakiś dłuższy spacer, bo pogoda jest naprawdę piękna. O, a my za pięć minut jedziemy, a tak wygląda mój mąż.
Ja już zajmę się Simi. Oczywiście te
Z rana.
Jeszcze w piżamie.
stylistyczne wrażenia z grania w No Man's Sky musiały zostać podminowane brakiem prawej dłoni.
Ogląda co?
Mm, to był gry kropka p l.
Wiadomo, takie się zdarzają w grach krytycznych, bo ma tylko trzy lata na karku.
Aha, gryfel. Myślałam, że wywiad z mordercami.
Zwieńczeniem tego wszystkiego jest ten moment, kiedy
Nie, nie, nie. Nie teraz.
No, a Tomek ogólnie na śniadanie dzisiaj tak trochę bidnie, bo je owsiankę.
zaczynasz w głowie ofiarować i zamiast lądować na planecie, żeby zebrać jakieś tam surowce, zaczynasz mówić do siebie.
W ogóle Tomek lubi te owsianki właśnie pakowane w tych pojemnikach, które się zalewa wodą, no nie?
A więc jesteśmy na
Często,
Owocowe.
obcej planecie, która jest chora się z kurkumę.
często jest tak jest, nie? Ja to tak średnio, ja to na sucho lubię takie coś zjeść, nie zalewając.
Te wszystkie elementy chmurowne redefiniują to, czym ta gra jest.
Także Tomek kończy i będzie się ubierać i będziemy uciekać.
Pamiętamy na początku, że miał to być taki symulator podróży po wygenerowali twórcy i snują jakieś refleksje na temat tego, jakie jest wasze znaczenie w kosmosie.
O, a w międzyczasie Wam pokażę też, co kupiliśmy dla, dla Jasia.
Ta pierwsza wizja gry nie spodobała się większości społeczności programowanej, dlatego że po prostu została odrzucona Były też jednak osoby, Które mi się to podobało.
Taką piłeczkę z misiem Teddy. O, dobra.
No i właśnie kolejne aktualizacje aż do dwunastu sprawiają, że to wszystko jest troszeczkę niestety nieważne i nieistniejące.
Leci piłka, stój. I taki zestaw do piaskownicy, yy, wiaderko i różne takie grabki, nie grabki do robienia babeczek.
Teraz jak normalnie na w No Man's Sky i włączamy sobie wizjer, włączamy skaner, to czujemy się niemalże jak w grze Ubisoftu. Cały czas się coś tutaj dzieje, cały czas coś przelatuje, cały czas
Jakaś konewka tutaj jest, jakaś łopatka. Także to zabieramy ze sobą. I co? I będziemy uciekać. Dajcie jeszcze znać, jak Wam się podoba ta sukienka, którą mam teraz na sobie. Ją mogłam w sumie troszkę przeprasować, ale powiem szczerze, że już mi się nie chciało. Ja po prostu jestem w niej zakochana, bo no mega mi się podobają te właśnie rękawki, tak jak wcześniej Wam powiedziałam, no są świetne po prostu i one są takie, mm, one są solidne, w sensie nie są takie z cienkiego materiału, tylko one są takie um, grubiutkie takie, wiecie, także myślę, że fajnie to wygląda, bo jest sztywne. I słuchajcie, no sukienka za, nie wiem, ona kosztowała z dwanaście złotych, już teraz na ten moment nie wiem, maks do piętnastu, bo tam były cztery sukienki za pięćdziesiąt złotych i najdroższa kosztowała piętnaście złotych, więc no sorry.
jakieś wyzwania, cały czas jakieś znaczniki i to wszystko może klasycznego trybu robienia klasycznych dodatków i spotkamy się ponad nudnej, klimatycznej eksploracji.
Według mnie mega się opłaca. Aha, no i mam nadzieję, że zauważyliście, że zeszły tydzień codziennie pojawiał się filmik przez praktycznie półtora tygodnia, więc mam nadzieję, że to docenicie, bo miałam czas po prostu nagrywać, jak był ten piętnastego sierpnia wolny, czwartek, przez co mogłam sobie nagrać kilka filmów przez ten okres, bo no wiadomo, czwartek, potem weekend i wiecie, i było po prostu więcej na to czasu.
Lądujemy.
Przez co filmiki ym, były dodawane codziennie. Ja zastanawiałam się, czy nie rozciągnąć po prostu tego, w sensie, że co dodawać na przykład co trzy cztery dni, ale stwierdziłam, że po prostu mm, dodam to, co mam i nie będę żadnych filmów, że tak powiem, trzymała w zapasie, tylko jeżeli coś mam dla Was do pokazania, to po prostu będę to wrzucać na bieżąco. I też myślę, że jak w weekend ktoś sobie siądzie, to będzie mógł sobie wśród tych filmów, Tomek się za nie śmieje, <laughs> wśród tych filmów wybrać któryś, na który ma ochotę, bo ja też rozumiem y, takie względy, że nie każdy po prostu lubi oglądać haul zakupowy, czyli jedzenie, które kupiłam, ale też nie każdy na przykład y, ogląda jakieś unboxingi typu, nie wiem, tak jak na przykład pokazywałam Wam sukienki, które zamówiłam. Także zdaję sobie z tego sprawę i też chciałam, żebyście mieli wybór na weekend wybrać sobie jakiś konkretny filmik. Jedynie co, to możecie napisać mi w komentarzu, jakie Wy filmiki najczęściej oglądacie i jakie filmiki powinny się częściej pojawiać na moim kanale. O, jaki rytm. I zabieram ze sobą ten plecak Pitkena, żeby aparat schować. O! Mój biedny plecaczek. Także zabieramy go ze sobą.
Jestem świrem, jestem ćpunem, błąkam się po nocnych klubach, słowa nie chcą stać się ciałem.
Za daleko się rozsuwa.
No, możesz mi pokazać, jaki jestem umięśniony.
Ochujałem
Naprawdę?
Nie, żartuję.
<laughs> Dobra.
Nie wiem, teraz już się dobrze ładuje, a wcześniej kilka dni się źle ładowało znowu, także nie wiem.
Zabieramy. A, że telefon?
No, obczaj.
Bo może ten ryż wyciągnął, co?
Nie, nie. Ostatni, wtedy nie, nie ten, źle. O, na przykład teraz już dobrze, widzisz?
O, bez kitu, no. Bo Tomko, Tomek miał problemy ogólnie z ładowaniem telefonu, nie? Ale teraz już jest okej.
Tak, i to nawet nie było złącze, tylko chyba coś z płytą główną jest, jakby była zawilgocona, zalana czymś.
Dobrze. Ale przynajmniej nie będziesz musiał teraz iść do tego, do naprawy. Bo myślę...
No i tak oddam. Znaczy zamówię drugi telefon, tak? Jak będzie w promocji jakiejś, a potem do serwisu i tak tego oddam.
No. Bebe, ty kierujesz, nie?
Mhm.
Dobra, to ja mogę sobie założyć te buty. Pytam Tomka, czy będzie kierował, bo ja w tych butach bym poszła, a w tych butach się źle kieruje. Mi przynajmniej, wiecie, bo ona, ona ma koturenkę taką. Przez to jest niewygodnie, jak chcę na przykład, wiecie, pedały sięgnąć. Także takie buty do tej sukienki niebieskie, żeby w miarę się komponowały. Także bierzemy prezenciki i idziemy. Mhm.
No, w sumie dawno nie odpalałem.
To w sumie dobrze będzie ją przetestować. Ale cudownie, co?
Fajnie.
Super pogoda. Dobrze jest postawić, bo na przykład w Audi nie, nie ma tak, takiego miejsca, żeby postawić aparat. A tu super jest. Także o.
Mhm.
Także moi kochani, będziemy się już zmywać. Ale jest fajnie ciepło dzisiaj, kurczę, super jest. A okulary założę wam, te, które ostatnio zamówiłam na Zalando. O. Myślę, że spoczko. Ładnie wyglądam?
Bardzo ładnie.
Tomek dzisiaj kieruje, także fajnie. Ja tak jak wiecie, ogólnie... O, ogólnie ja wolę być jako pasażer. No ale wiadomo, też staram się z Tomkiem jakoś tam na zmianę kamerować. Oj, kamerować, Boże, widzisz, popatrzyłam się na gościa, bo się spojrzał i <laughs> kamerować. Z Tomkiem na zmianę staram się kierować. No i jeżeli jeździmy gdzieś tam do znajomych, to często się w sumie zdarza, że ja kieruję. Prawda?
Mhm.
Żeby nie było, że, że, że baby, ty cały czas kierujesz, co nie?
Tak, tak.
Chociaż Tomek bardziej lubi.
Ja lubię kierować, tak, jasne.
Bardziej... Tomek jest bardziej za kierownicą. Dobra, także Ulutka, jedziemy do ciebie. Właśnie chyba do mnie napisałaś, bo napisałam ci, że wyjeżdżamy. Zaraz zobaczę. Tak, kciuk w górę. Także jedziemy. Ogólnie z naszego osiedla tak ciężko jest wyjechać, bo zawsze są takie korki. Tutaj ogólnie mówili, że ma powstać rondo do dwa tysiące dziewiętnastego, ale na razie nic nie robią. Nie wiem, czy w ogóle coś takiego powstanie, szczerze mówiąc.
Mm.
Dobra. Olutka, przywitanie. Tutaj dobry kadr jest.
Cześć.
Przyjechaliśmy już do Uli. Tu mamy kawkę, herbatkę.
Nareszcie.
Oj, herbatkę w sumie. Ktoś idzie. <laughs> Pokaż sukienkę ładną masz bardzo. Możesz powiedzieć, skąd ją masz?
Dziękuję. Z H M-u.
Z H M u. Bardzo fajna, mega mi się podoba. Naprawdę. Super wygląda.
Że to Tomkowi nie przeszkadza, to że sobie to lajcik.
Yy, klientowi odpisuję, bo mi wysłał zdjęcie, które jest mało wyraźne w sumie.
Tomek już się Ulutka przyzwyczaił, jak ja gadam do siebie czasami, wiesz?
O, jest to słodko.
Że ostatnio u mnie na kanale codziennie pojawiały się filmiki. Nie wchodziłaś pewnie na kanał.
Ale wybacz.
No kurde, widzisz, stała moja widzka, kurde, no nie mogę.
Bo ja po prostu wiem, relację mam y, messengerową.
Messengerową, no, ale ostatnio przez cały tydzień,
Wasza relacja jest, tak?
Relacja.
przez tydzień ostatnio ca- codziennie się filmik pojawiał, cześć?
Ja pierdolę.
No, siedem filmików w ciągu siedmiu dni.
To muszę to nadrobić.
No.
A mam dobre wafelki.
Dobra, no zaraz będziemy pili kawkę i, i co? No i sobie spędzimy trochę czasu.
Jestem ciasteczko kupię.
A, i pokażę wam jeszcze jedną rzecz, która mi się mega spodobała też u Uli. Do tej miseczki Ula mówi, że one w Biedronce po sześć złotych są. Zobaczcie, jakie fajne.
Były w zeszłym tygodniu.
Patrz, a w ogóle mi się podoba ten środek, że on ma taki, że kwiatki, bo jakby o to tylko...
A? A wiesz, ale które jest najładniejsze?
No.
Takie ala świąteczne.
O Jezu, no.
O, śliczne, nie?
No, to jest najlepszy, ci powiem. Bo powiem ci, że jakby o to samo tylko było, nie?
No słabo.
To by było słabo, ale...
Ale to ma taki.
Ale nie, o ten najlepszy.
A jeszcze były w różu.
Jezu, o ten jest piękny, ja pierdykam.
No.
Sam bym sobie taki kupiła, kurde, a u nas w naturce ja nie widziałam, żeby coś takiego było.
Trafiłaś się. A! Bo to było na wyprzedażach.
A, no to duże prawdopodobieństwo, że może nie być wszędzie. Ale mega, no naprawdę, no to jest świetny wzór. I w ogóle ta lampa obok też mi się podoba. Bo taka nietypowa też jest.
No.
Nie poleci, mam nadzieję, że nie poleci, nie? Mega. Ulutka tu ciasteczka nowe wyciągnęła, widzę. Tomek, zobacz, chce nas
Sama, pas sama
No.
upić jakiś...
paskudna.
A jak tam to może być moje, które?
Um,
To środkowe?
To jest bez...
chyba ta z mlekiem i ta z mlekiem.
To moja jest bez.
Mhm. Ta, czyli ta jest moja.
Ninia z mleczkiem chciał.
Tak, jest mleczko.
O, Ulutka nam przygotowała rosołek. Tomek chyba będzie miał dwie porcje nawet.
Mhm.
Cieszysz się, Tomek?
Mm, tak.
<laughs> Niami! I to na, widziałam na kuraku robione, nie?
Tak, na kurce.
Nie na, nie, nie na jak to, nie na jakimś tam proszku. Także fajnie.
Aby mam nadzieję, że nie.
Mm, fajne.
Smacznego.
Dziękujemy.
Na przykład właśnie...
Do roboty chodziła się nagrywać?
Nie, z tymi sukienkami nagrywałam i e, hol spożywczy.
A, a wiem co. To, co kupowałyśmy w Hebe? Y, Boże, w Rossmannie?
Nie, tego nie pokazywałam, bo to za słabe było.
Za słabe?
Bo tam same pomadki były. No.
No, to, to moja hacienda.
Zaraz pokażemy hacjentę u Ludki, ale tutaj hol.
Ale jest może z tego kąta, póki nie widać syfu. A!
Z tego pokaż, o taka. Za nami jest mieszkanko. Czekaj, Ludka, o tam. Mieszkanko u Ludki.
Solary.
A i Ludka jeszcze nagrywałam, jak robiłam ten dzień z Instagramem. Pamiętasz? Że Instagram planuje mój dzień. No to właśnie to też filmik powstał z tego.
Tak, tak. A, słyszę.
No także Ludka musi nadrobić zaległości.
Coś tam mówimy.
O, a tu u Ludki pokażemy mieszkanko. Ludka się buduje.
dwadzieścia dwa lata trwa.
Już myślałam, że bateria mi się wyczerpała. Ludko, teraz dobrze widać twoją sukienkę. O, Ula ma w ogóle też buty z InBlue.
Ej, słaby, słaby punkt, punkt.
O, subcio. A w ogóle te buty masz z InBlue też, nie? Ja też mam.
No.
Yeah, fajne, nie? O, Ulka, następnym razem sama przyjadę, to sobie dłużej posiedzimy, co? O, Ulka.
Ale powiem wam, tu od razu jest chłodniej.
Ulka, ale mogę pokazać twoje mieszkanie, czy nie?
Nie, na razie syf jest.
Tak? Dobra, to pokażemy, jak będzie już gotowe, co? Dobra, to tu się...
Le, lepsza myśl.
To tu się na razie rozłączamy. My już wróciliśmy od Uli i wam pokażę e, dwie sukienki. Jedną sukienkę mi oddała Ula, bo pożyczała ode mnie. Ona jest tutaj taką piankowym dołem i koronką, a na górze jest takim długim rękawkiem. I tą sukienkę miała Ula na weselu, na którym była teraz i mi po prostu oddała. I to jest moja sukienka. Natomiast ja od niej pożyczyłam taką granatową. Zaraz ją przymierzę i się w niej wam pokażę, bo muszę ją przewrócić na drugą stronę i zobaczymy, czy będzie na mnie dobra w ogóle. Mówię, ta jest moja, ta jest pożyczona od Uli. I zaraz się ubieram i sprawdzamy, jak to będzie wyglądać. Dobra, i ta sukienka, którą pożyczyłam od Uli, wygląda w ten sposób. Górę ma taką ala hiszpankową, w sensie zakładaną na ramiona. Tutaj na rękawku, rękawek jest trzy czwarte, również koronkowy. Ona jest ogólnie cała w takim fasonie koronki, jak widzicie, na całej długości. Ogólna długość jest tak chwilkę przed kolano. Ogólnie mi się bardzo podoba, fajnie wygląda. Mi się wydaje, że jak najbardziej na wesele się e, sprawdzi. Z tego co wiem i z tego co widziałam, to Ula często właśnie na wesela zakładała tę właśnie sukienkę. Myślę, że do tej sukienki będzie fajnie wyglądały zakręcone włosy i jakieś takie większe dodatki, jakieś większe może srebrne kolczyki albo złote. Jeszcze zobaczymy. Ale myślę, że ta sukienka fajnie będzie się nadawać, chociaż jeszcze do końca nie jestem pewna, czy pójdę w tej, czy pójdę w tej różowej, którą zamawiałam z W W, który też filmik wrzuciłam Wam z tymi sukienkami, które zamawiałam.
No chyba że jeszcze w międzyczasie jakaś inna wpadnie mi w oko, to zobaczymy. Ale na razie mam do wyboru tą albo tamtą. Ewentualnie um, jedną z nich założę po prostu na poprawiny, bo z tego co mi wiadomo będą poprawiny. Więc jednego dnia założę tą różową, a na poprawiny najwyżej założę tą, albo odwrotnie, jeszcze zobaczymy. Dajcie znać, czy Wam się ta sukienka podoba i czy do mnie według Was pasuje. Mi się wydaje, że nawet tak ogólnie myślę, że może być. Myślę, że dobrze w niej wyglądam. Więc odebrałam dzisiaj od Uli sukienkę, której, którą ja jej pożyczyłam i pożyczyłam od niej przy okazji po prostu sukienkę, którą ona posiadała. Więc taka wymiana, transak- taka transakcja wymienna wyszła w sumie między nami. I tak, także tak to wygląda. Mi się podoba. Zobaczymy jeszcze, jak, jak będę miała, jaką będę miała ideę przy weselu i co będę chciała założyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na ten moment podoba mi się ta sukienka, myślę, że ją założę. Jeszcze nie wiem tylko, czy na poprawiny, czy na wesele. Dobra, ja się przebrałam w taką ciemniejszą sukienkę, bo będę robiła obiad. Nie chciałam się zachlapać w tej błękitnej i spięłam włosy, bo jest strasznie gorąco. A tamta, wiecie, tam miałam rozpuszczone włosy, jasną sukienkę i tak stwierdziłam, że jednak teraz jak będę gotować, to jest bez sensu, ale na ten moment miałam w planach poskładać pranie, bo teraz wstawiłam drugie i nie mam gdzie rozwiesić, a my mamy tylko taką małą, dosłownie, o widzicie, suszarkę. Więc poskładam sobie teraz pranie, żeby rozwiesić nowe i będę robić obiad. U Uli jedliśmy rosół, ale ja w planach jeszcze dzisiaj miałam robić, yy, głównie w sumie dla Tomka, bo ja to wiecie, yy, jakoś nie przypadam za mięsem, ale obiecałam mu, że zrobię dzisiaj jakieś kotlety yy, mielone. Tylko nie wiem, czy ziemniaki sobie będę musiała sprawdzić. Jak nie, to najwyżej z ryżem zrobimy. I yy, jest ogólnie godzina piętnasta zaraz, więc chciałam złożyć to pranie, zrobić obiad, a później, słuchajcie, chciałam pójść na rower, bo jest tak super pogoda, że aż powiem wam szczerze, że byłby żal nie wykorzystać tej pogody. Także ja się ubiorę szybko za ogarnianie tego, co mam ogarnąć i będę po prostu uciekać. Ale już w tej sukience pójdę na rower, już nie będę się przebierała z powrotem w tą błękitną, tylko już pójdę w tej. I myślę, że pójdę sama, bo Tomek ma trochę pracy dzisiaj jeszcze, więc, więc chyba po prostu sama pójdę. Nad zalew pojadę, Zemborzycki, tak myślę. No, byliśmy u Uli, także bardzo fajnie, miło spędziliśmy sobie czas. Obejrzeliśmy ich mieszkanie, raczej dom, bo są w trakcie budowy. Nie chcieliśmy pokazywać wszystkiego, bo po prostu z Ulą się śmiałyśmy, że pokażemy, jak już będzie dom wykończony. Wiecie, jak to jest. Teraz tam trochę taka rozpierduszka jest, ale naprawdę bardzo fajnie mają to zrobione. <clears throat> Więc no, fajnie zrobili, fajnie urządzili. Wydaje mi się, że tak z głową i tak w miarę nowocześnie. Mi się, mi i Tomkowi się bardzo podobało, więc myślę, że, że taki styl jakiś elegancki na pewno zachowali. No i co, moi drodzy, no i tyle. No ja będę się tutaj uwijać, bo chcę to szybko zrobić, więc tu sobie poroznoszę zaraz pranie, rozwieszę drugie i się do Was odezwę już przy robieniu obiadu. Jest bardzo fajna pogoda, naprawdę super i z tego, co w ogóle słyszałam, to przez cały wrzesień ma być tak ładnie, więc ja planuję w stu procentach wykorzystać tę pogodę, bo jak przyjdzie jesień, to wiadomo, już no, słabiej będzie i ze spacerami, i z rowerem. A jak wiecie, ja bardzo kocham i rower, i spacery, więc, więc tak, także do zobaczenia w kuchni.
Dzisiaj do obiadu będzie mięso mielone potrzebne, przyprawa.
Tutaj przywiozłam też ogórki z domu, które robiła moja mama albo Ania, już nie pamiętam. Olej, ziemniaki i cebula, także bierzemy się za robienie obiadu. A no i zapomniałam, będą też potrzebne dwa jajeczka do tych mielonych, także tak, jeszcze jajeczko mi się przypomniało teraz. A w ogóle ciemno mamy w mieszkaniu, bo zasłonięte są wszystkie rolety, bo teraz Tomek pracuje na komputerze i świeci mu po prostu w monitor, więc dlatego troszkę jest ciemno, ale jest godzina piętnasta, także nie jest późno jeszcze. Dla mężusia obiadek.
Mm.
Ładnie wygląda?
Super wygląda. Widać.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Each movement is forty-five seconds. Build yourself into it. That's it. Here we go.
Nie wiem, sobie nagrywasz, tak?
Tak, my się chcieliśmy z wami pożegnać, moi kochani. Zrobiliśmy, widać się, widać. Zrobiliśmy, mhm, zrobiliśmy sobie dwadzieścia dwa kilometry na rowerze, wróciliśmy do domu, już mamy wieczór, więc chciałabym zakończyć tego vloga i się z wami pożegnać.
Widać mnie, tak?
Tomek tak samo.
Ja też, tak.
<laughs> Także dziękujemy za obejrzenie tego vloga. Życzymy wam udanego dnia, nie wiem, wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten filmik. I co, buziaczki dla was wszystkich, pa pa.
Mhm, papa.